Witamy w kolejnym odcinku Bohaterów Historii. Tym razem będziemy opowiadać o jednym z ważniejszych buntowników z naszego terenu województwa kujawsko-pomorskiego w okresie rozbicia dzielnicowego, ale również w trakcie rządów króla Jagiełły. Władysław Biały jest bohaterem naszego odcinka. Władysław Biały urodził się pomiędzy rokiem tysiąc trzysta dwudziestym siódmym a tysiąc trzysta trzydziestym trzecim rokiem. Był synem księcia Gniewkowskiego Kazimierza trzeciego i nieznanej z pochodzenia i imienia kobiety. Był starannie wykształcony, znał łacinę, umiał czytać i pisać i w okresie średniowiecza były to jego atuty, a swój przydomek zawdzięczał kolorowi włosów. Miał starszą siostrę, która była e, córką e, jego ojca, ale również była żoną bana Bośni Stefana, Stefana drugiego i oni także mieli córkę Elżbietę, a ta była żoną króla Węgier Ludwika Andewageńskiego, a ten był właśnie ojcem e, Jadwigi, która została królową Polski, żoną Jagiełły. Po śmierci swojego ojca pomiędzy rokiem tysiąc trzysta czterdziestym siódmym a tysiąc trzysta pięćdziesiątym Władysław Biały został ostatnim księciem w Gniewkowie i uznał zwierzchnictwo polskiego króla Kazimierza trzeciego Wielkiego. Kujawy w tym czasie, o których już niejednokrotnie wspominaliśmy, składały się w czternastym wieku z kilku księstw. Mieliśmy księstwo brzeskie ze stolicą w Brześciu Kujawskim, mieliśmy księstwo inowrocławskie ze stolicą w Inowrocławiu, księstwo gniewkowskie ze stolicą właśnie we wspomnianym Gniewkowie, gdzie rządził nasz bohater, oraz księstwo bydgosko-wyszogrodzkie ze stolicą w Bydgoszczy lub w sąsiednim Wyszogrodzie. Władysław Biały związany jest z Gniewkowem. Był współpracownikiem polskiego króla Kazimierza Wielkiego. W tysiąc trzysta pięćdziesiątym dziewiątym roku pojął za żonę Elżbietę, córkę księcia strzeleckiego Alberta i dzięki temu otrzymał od króla w Lenno kasztelanię inowrocławską, czyli powiększył teren, którym zarządzał. Po śmierci żony niestety musiał zwrócić Inowrocław polskiemu królowi. Ta decyzja wpłynęła na pogorszenie relacji pomiędzy Władysławem Białym a właśnie naszym królem i Władysław Biały opuścił teren swojego księstwa. W naszym materiale zdigitalizowaliśmy zdjęcie pieczęci Władysława Białego oraz okładki książki, w której właśnie znalazła się ta pieczęć, a tą pieczęcią Władysław Biały posługiwał się, podpisując ważne dokumenty. Tutaj na slajdzie widzimy właśnie okładkę książki oraz z tej książki pochodzącą pieczęć Władysława Białego. Nasz bohater w latach sześćdziesiątych czternastego wieku opuszcza Gniewkowo i odbywa szereg podróży i pielgrzymek. Między innymi trafia do Ziemi Świętej, widzimy go również w dokumentach w Pradze, jest także wśród Krzyżaków, pojawia się w Malborku, uczestniczy właśnie w tym czasie także w krucjacie, czyli w wyprawie przeciwko pogańskiej Litwie u boku księcia Burgundii Filipa Śmiałego. Po tej wyprawie przeciwko pogańskim Litwinom widzimy naszego bohatera na dworze papieskim w Awinionie, a później we francuskim klasztorze w Dijon. Więc widzimy, że ten nasz bohater podróżował po Europie właśnie w latach sześćdziesiątych czternastego wieku. Po śmierci Kazimierza Wielkiego Władysław Biały postanawia ubiegać się o polską koronę. Wiemy, że nasz król Kazimierz Wielki niestety nie ma męskiego potomka. Władzę po nim przejmuje właśnie Ludwik Andegaweński. Mimo tego nasz bohater Władysław Biały proponuje przejąć władzę w Polsce. Dochodzi do wojny pomiędzy Władysławem Białym a polskim królem Ludwikiem Andegaweńskim. Wojna ta ma różny przebieg. Na początku wygrywają siły królewskie, zmuszają naszego bohatera do opuszczenia Polski. W następnym roku, w tysiąc trzysta siedemdziesiątym piątym roku, nasz bohater ponownie pojawia się na Kujawach, zdobywa zamki w Złotorii, w Raciążku czy w Gniewkowie. Teraz na zdjęciu widzimy zamek w Złotorii. No i właśnie przy zamku w Złotorii dochodzi do decydującej bitwy pomiędzy siłami naszego księcia a polskiego króla. W tej bitwie, w tej wojnie ginie Przybrany następca tronu, wskazany przez Kazimierza Wielkiego, jego wnuk Kaśko Słupski. Mimo tego Władysław Biały przegrywa tą walkę o władzę. Po raz kolejny Władysław Biały próbuje zdobyć władzę po właśnie śmierci Ludwika Ande-, Andegaweńskiego, kiedy władzę w Polsce przejmuje wspomniana już Jadwiga, ale tak naprawdę ta próba nie udała się naszemu bohaterowi. Jak wiemy, królem została Jadwiga oraz wspomniany na początku Jagiełło. Nasz bohater umiera w tysiąc trzysta osiemdziesiątym ósmym roku w Strasburgu. W naszym materiale Bohaterowie historii staramy się pokazywać postacie związane z historią naszego regionu. Zachęcamy do oglądania. Dziękuję za uwagę.